Magazyn, który umieścił cię w 50 najbogatszych Polakach, trafił z kwotą?
Jezu, my teraz wracamy normalnie, każdy jeden temat będziemy omawiać, tak?
No słuchaj, pierwszy raz się z tobą spotykam.
Słuchaj, pamiętaj, że to jest oszacowanie wartości firmy i to nie jest tak do końca, że tyle jest w banku, ale myślę, że to nie jest dyskusja na tę chwilę. W każdym razie bardzo się cieszę, że się rozwijamy bardzo prężnie i muszę przyznać, że jest to szalone tempo, jeżeli chodzi o rozwój, kosmiczne tempo, jeżeli chodzi o projekty. Coraz to większa ekipa, która z nami współpracuje, firmy outsourcingowe. Wiesz, tutaj od książek, płyt, Be Active TV, Be Diet, Be Raw, batony nasze. Teraz oczywiście nowe projekty, o których jeszcze <laughs> mówić nie mogę. Ja bardzo nie lubię tych takich secret projects, no ale summa summarum chciałabym o czymś powiedzieć, nie bardzo mogę. Teraz Choda Games, nie wiem, czy kojarzysz, to jest nasz nowy projekt, czyli moje zawody, zawody Chody, to jest dopiero numer. Zawody sportowe, w których będzie 7 dyscyplin połączonych ze sobą. Pierwszy raz będziemy je prezentować na targach już niedługo, bo końcem maja. Pierwsze zawody będziemy prezentować na Go Active Show pod koniec maja. Także to będą zawody zarówno dla sportowców, dla zawodowców, jak i dla amatorów. Każdy może wziąć udział. Wykonujemy dane ćwiczenia na czas i najlepszy czas oczywiście wygrywa i wygrywa bardzo dużo, naprawdę.